Z tego powodu, po poszukiwaniach zrobionych przez admirała Byrda, czy podczas wyprawy w nieznane miejsce za łańcuchem ściany lodowej, międzynarodowy traktat zamknął drzwi do nich dla wszystkich. To nie jest tak dziwne, że rodzina Rockefellerów finansowała i promowała dwie wyprawy? Tyle, że zostały one dedykowane nazwie góry na Antarktydzie, a traktat wbrew własnym interesom Rochy? Zastanawiam się w hołdzie dla których większych interesów. Traktat Antarktyki, umowa została podpisana na dwa lata po ostatnim locie i śmierci admirała w Waszyngtonie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym. Dziś czterdzieści osiem narodów podpisało się pod traktatem, który zakazuje działalności wojskowej na lodowym kontynencie, ale personel wojskowy i sprzęt mogą być wykorzystywane do badań naukowych lub jakichkolwiek innych celów. Za sprawą tego nadzór wojskowy nieustannie otacza pas Antarktyki. Tajemnica nałożona ludzkości przez światową sieć superrządu, nawet z przemocą, jeśli to konieczne. W przypadku pilotów cywilnych i kapitanów łodzi, którzy chcieliby zapuścić się przed skontaktowaniem się z dezinformacją, ci, co chcą wiedzieć, muszą walczyć o dostęp do odpowiedzi, że domowej roboty księżyc Googlarze ukryli. Jeśli model płaskiej Ziemi jest dominującym paradygmatem, teraz pomyśl o tym, jak łatwo byś popadł w śmieszność, starając się przekonać innych, że Ziemia jest kulą kręcącą się, przyciągającą chmury i oceany, bez nikogo zauważającego to. Początkujący poszukiwaczu, bądź mądry i uruchom wiele dróg do wiedzy, a nie jedną ze stosu. Eksplorując Antarktydę, w zależności od modelu płaskiej Ziemi, może ujawnić prawdę pochodną. Granice Ziemi, limit, na które napotyka sklepienie lub istnienie nowych ziem, rzadkich, jak to opisane w tej starożytnej buddyjskiej mapie. Jeśli tak było, moglibyśmy założyć obecność Ziemi w pobliżu nas, na płaskiej równinie, oddzielonej lodem. To może być chodnik wszechświata. Dziś podróż i wiedza byłaby możliwa, gdzie nikt nigdy nie był. Ale choć technologia pozwala, władza zabrania, by obraz był jaśniejszy. Pas lodu równolegle został nieudostępniony. Dominująca elita stworzyła międzynarodową strefę graniczną off, otwartego na ograniczone i bardzo drogie wycieczki, tylko zwiedzane z przewodnikiem i tylko trzy całkowicie kontrolowane punkty dostępu. Przecież wiemy, strażnicy są zawsze na granicy. To właśnie dlatego wpajają nam myśl, że Ziemia jest kulą. To doskonały kształt, aby ukryć granicę nieznanych ziem i wplątać w wątpliwość umysł.
Antarktyda jest mitem kolumn Herkulesa. Nauczyły nas, aby zobaczyć za nieprzekraczalną granicą ścianę wiedzy, drzwiczki dostępu do prawdy, do nowej, starej prawdy. Starają się opóźnić wiedzę, chcą się zatrzymać, chcą temu zapobiec, a jeśli ktoś spróbuje to zdefiniować, dostarczą oni zanieczyszczeń, by ponownie nasycić kłamstwami. Jeśli Obama miałby ludzką świadomość w sercu, jego samopoczucie rosnącą wiedzą, pogłoski o grupie płaskoziemców. Nawet jeśli myślę, że płaska ziemia jest głupim modelem, mógłby to obalić, udzielając dostęp wolnym odkrywcom jakichkolwiek wierzeń. Co robią zamiast tego? Jest tworzenie podziałów. Demokraci wobec republikanów. Spisek. Teoretycy przeciwko negującym. Płaska ziemia przeciwko heliocentryzmowi. Nas przed nimi. To wszystko, by dominować. Mają konieczność opuszczenia nas w cień, byśmy uwierzyli, że jesteśmy nieistotni we wszechświecie. To jest to, czego potrzebują do sferycznego modelu. Dominaci przesuwają dźwignię prawdziwej władzy, przygotowują złudzenie, że pewnego dnia wylądujemy na Marsie, albo że może ktoś wyląduje na Ziemi. To właśnie z takim twierdzeniem wychodzą. Możemy spokojnie zniszczyć Ziemię, ponieważ pewnego dnia nie będzie to potrzebne. Więcej. Kto zna prawdę? Ci, którzy przeszkadzają innym, by ją poznać? Może.